Turniej jest finałem rozgrywek tak zwanej Ligi Ósemek Juniorów. Jest to inicjatywa naszego związku, pionierska w skali całego kraju. Ma przede wszystkim za zadanie zmobilizować tą młodzież, która nie ma szansy grać w pełnowymiarowych zespołach, do tego, żeby mogli rywalizować na odpowiednim poziomie rozgrywek, jednocześnie inicjując powstawanie nowych zespołów 11-osobowych. Jakby specyfika naszej pracy, trenerów, jak i działaczy tutaj w Odrze Chojny jest tak skonstruowana, że to nie jest dla nas problemem, nie ma takich wyzwań, których się nie spodziewamy. Wiemy po prostu, że osoby tutaj obecne będą w stanie to zorganizować, bo są już doświadczone. Tak by historia klubu Odra jest wszystkim znana i nie mieliśmy obaw, że tu jakiekolwiek problemy będą. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby na ten turniej dotarły wszystkie drużyny, które zasługują, czyli zwycięzcy poszczególnych grup, które będą mogły po prostu rywalizować. Więc tutaj jest nie tyle organizacyjnie wyzwaniem, ale przede wszystkim też dla klubów, które się zaawansowały do tego turnieju, żeby mogły tutaj dotrzeć. Myślę, że na ten moment ten poziom jest naprawdę satysfakcjonujący. Widzimy tutaj bardzo fajne drużyny, bardzo fajne wyniki w trakcie ligi. No ja sam jestem osobiście bardzo ciekawy, jak się zaprezentują poszczególni faworyci w dzisiejszym finale. W tych drużynach występują przede wszystkim zawodnicy tak zwani lokalni, czyli tutaj są zawodnicy z poszczególnych miejscowości, więc jest to o tyle atrakcyjne, że przychodzimy kibicować po prostu swoim przyjaciołom, kolegom, znajomym, których na co dzień spotykamy. Myślę, że możemy to rozpropagować jeszcze w lepszy sposób i w najbliższym czasie utrzymana taka forma rozgrywek dla juniorów przyniesie kolejnych kibiców, którzy z chęcią będą przyjeżdżali i będą mogli obserwować fajne turnieje.